Cześć! Ostatnio zdałem sobie sprawę, ile fajnych nowych gier w dalszym ciągu ukazuje się na stare komputery i konsole z czasów mojego dzieciństwa. Na Z X Spectrum, na Atari, na Commodore sześćdziesiąt cztery, na Amigę, na Amstrada, czy też na konsolę, typ, konsolę Game Boy. W dalszym ciągu ukazują się bardzo fajne gry. Dzisiaj chciałem Wam pokazać jedną z takich gier, którą kupiłem na stronie wydawcy Psytronik. W ogóle pokażę Wam tą stronę, pokażę Wam, co oni aktualnie wydają i przede wszystkim jak te wydania wyglądają. To jest coś pięknego. Są to, edy-, to są edycje kolekcjonerskie z jakimiś dodatkami, z, z pięknymi grafikami, z mapami, z dodatkowymi ścieżkami dźwiękowymi. Coś pięknego. A gra, którą kupiłem, to jest w sumie trzy gry w jednym. To jest taki, taka paczka gier shooterów Zap Fighter jeden, dwa i trzy. No i y, chciałem tą grę mieć już, więc y, kupiłem ją w wersji elektronicznej. E, oczywiście wydanie fizyczne innej gry już gdzieś tam do mnie jedzie, także jak tylko dotrze, to no, oczywiście o nim opowiem. E, ale wracając do tego Zap Fightera, e, dostałem link do ściągnięcia, mogłem sobie tą grę ściągnąć e, od razu w kilku dostępnych formatach. E, no ja będę, ja mam tylko Commodorka i klasyczny magnetofon, e, nie dorobiłem się jeszcze stacji dyskietek, raczej dorobię się emulatora tej stacji dyskietek. No i będę próbował ją wczytywać za pomocą takiego najtańszego, najprostszego adaptera kasety. No bo gra jest w formacie T A P, czyli to jest taki, jak można to tak nazwać, obraz tej kasety. No użyję do tego oprogramowania audiotap, spróbujemy sobie wczytać, pograć i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Także serdecznie Was zapraszam. No i tutaj chciałem Wam pokazać stronę tego wydawcy Psytronik Software. Możecie zobaczyć, na jakie komputery aktualnie oni wydają gry. Aktualne wydawnictwa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest tu ten, ta gra, <laughs> którą ja kupiłem, ten Zap Fight Trilogy. Możemy w to sobie wejść, mamy informacje o grze, mamy trochę screenów. O, tutaj jako ciekawostkę dodam, że gra została stworzona przez Alfa Yngwiego w takim, w takim programie do tworzenia właśnie gier typu shooter, typowych shooterów. Środowisko się nazywa SEUCK, jest to shootem up Construction Kit dokładnie. I w co roku jest organizowany taki konkurs na najlepszą grę stworzoną właśnie w tym programie. No tego się <laughs> dowiedziałem od kolegi z zaprzyjaźnionego kanału, także pozdrowienia Retroszpunta Fan i, i dzięki w ogóle za, za to, że się mogłem dowiedzieć takich ciekawych rzeczy. Twórca, który, którego gra zostanie wybrana jako ta najlepsza, może liczyć na to, że ona zostanie tak jakby jeszcze trochę podrasowana, dostanie specjalną grafikę początkową, jakieś tam intro, tabelę high score, także naprawdę, no i zostanie oficjalnie wydana na, ja, ja, jako taka pełnoprawna gra. No, na, możemy sobie teraz kliknąć w ten, w sklep Psytronik i zobaczycie, jak w ogóle wyglądają te wydawnictwa. Tutaj mamy Official Psytronik Online, aha, to jest online store. Ale okej, dobra, mamy te wydawnictwa. Na przykład zobaczcie, co oni aktualnie wydają i jak to wszystko wygląda. Na przykład zobaczmy sobie te Shadow over Hogsmill, to jest gra, którą ja sobie zamówiłem w takiej fizycznej wersji. No i mamy od siedmiu, od ośmiu praktycznie funtów do czterdziestu funtów. I mm, zobaczcie, jakie są wydawnictwa, jakiś premium disc, budżetowa wersja y, dyskietkowa, standard tape version i na przykład limited clamshell tape version. I zobaczcie, że w tej wersji jest jakaś specjalna, ta taśma jest czerwonego koloru z y, pełną jakąś grafiką, y, jest wkładka, dodatkowo ta gra została wydana tylko w pięćdziesięciu kopiach, także jest to edycja limitowana. Na przykład Premium Disc Version jest prezentowana w jakimś plastikowym case'ie, który ma podwójnie, podwójną rysowaną grafikę. Dodatkowo zobaczcie, tutaj jest jakiś soundtrack na C D, jakieś naklejki, jakaś keyboard overlay, czyli jakaś nakładka chyba na klawiaturę, instrukcja, no coś pięknego. To są naprawdę piękne wydania. Tutaj kliknę. No tak to, tak to mniej więcej wygląda, także no bardzo się cieszę, że też będę posiadaczem takiej jedne, takiego jednego fajnego wydawnictwa. No i yy, tutaj możecie sobie wybrać opcję właśnie, w jakiej formie chcecie tą grę dostać, jakie wydanie. No i na przykład mamy tak, Collector's Edition, czyli ta edycja kolekcjonerska sold out, czyli już, wyprze-, już wyprzedana, ale ta najdroższa. Premium Disc, yy, później jest ta budżetowa wersja dyskietkowa, Standard Tape i ten Clamshell Tape, czyli ta taka lepsza wersja z, tym, z tą yy, czerwoną taśmą. No, wszędzie mamy wkładki, jakieś instrukcje. Do jednej z gier, tylko nie wiem, czy ją znajdę, była jeszcze mm, dodatkowa y, mapa, ale nie wiem, czy to był Soulless, czy... O, jest, do Soullessa, zobaczcie, że jeszcze dodatkowo mamy na przykład mapę. No, dla mnie coś, coś pięknego, naprawdę. Mm, Znaczy, no mapa, powiedzmy to jest mapa, to jest no taki rysunek y, lokacji, ale jest jedna z gier y, o przygodach y, powiedzmy takiego odpowiednika Indiany Jonesa, no i tam właśnie jest już też rysowana mm, mapa. No dobra, to spróbujemy sobie odpalić z kasety, znaczy z tego, przez ten adapter kasety tą grę, czyli tego naszego Zap Fightera. Tutaj mamy nasz adapter, naszą kasetę i spróbujemy teraz to delikatnie i ostrożnie włożyć do magnetofonu. Ja tutaj ten przewód przeprowadzam tak, żeby to się zamknęło i żeby go za bardzo tutaj nie, nie, przy, nie przygnieść. No, wszystko się pięknie, o, nawet się otwiera, także zobaczcie, jest z tej strony, z prawej strony tyłem puszczony, z prawej strony jest, jest naprawdę ok. W sumie powinienem tą klapkę zdemontować, ale myślę, że tutaj się nic nie uszkodzi, no przewód nie jest za bardzo zagięty. Klapka się otwiera, także można, można to zrobić w ten sposób. O, cyk. I jest, jest w miarę, w miarę ok, dobra. Play, tutaj bez żadnych oporów ten klawisz chodzi, także kaseta jest e, odpowiednio mm, wypoziomowana, odpowiednio siedzi w tej, w tej kieszeni. No i teraz drugi koniec tego adaptera e, podłączamy do gniazda, mały jack, znaczy do gniazda e, trzy i pół milimetra. Wpinamy ten e, mały jack, no i uruchomimy zaraz program e, audiotap. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedną ważną rzecz trzeba zrobić, bo ta gra jest, nie jest nagrana w tym systemem turbo, czyli w tym trybie normalnym ona się będzie dłużej ładowała. No i trzeba teraz, tutaj mamy wczytany system Blackboxa, no i musimy go przełączyć. No możemy to zrobić na dwa, na dwa sposoby, albo wyłączamy cartridge Blackbox, no ale w ogóle nie będziemy mieli wtedy przycisku reset, szkoda w ogóle tego gniazda. Najprościej to zrobić tak, zresetować to przyciskiem i trzymać spację naciśniętą, no i puścić. I powinien nam wystartować, o, zwykły Commodore Basic. No i wtedy możemy sobie wpisać komendę load, press play on tape, no i będziemy zaraz wczytywali grę. E, teraz sobie uruchamiamy audiotapa, wybieramy odpowiedni plik tap. Jak widzicie, tu będzie skonwertuje nam tego tapa do wyjścia karty dźwiękowej, czyli do tego złącza słuchawkowego, do którego mam podpięty adapter. I Zap Fight jeden i gra się już ładuje.
Jest Zap Fight. Szybko klikamy spację i wczytuje nam grę. I właśnie, mm, ważną rzeczą jest to, żeby zaraz jak on znajdzie tą grę, e, przeskoczyć ten ekran, bo tak naprawdę w normalnej wersji kasetowej magnetofon by się zatrzymał. E, no a tutaj ten magnetofon, y, dobra, on <laughs> może się zatrzymuje, zatrzymują się rolki, ale audiotap nam leci dalej, także dalej nam wczytuje tą grę i wtedy stracimy kawałek kodu. Y, jak zniknie ten ekran, no to ta gra już jest zaczytana gdzieś dalej. No, a tutaj widzimy, że wszystko nam się fajnie wczytuje. Jak widzieliście, mm, Zap Fight stworzony przez y, Alfa Yngwiego. No i y, jakiś y, gość, jeszcze dodatkowy programista, y, wzbogacił tą grę o parę funkcjonalności. No, mm, z uwagi na to, że ta gra się trochę dłużej wczytuje, bo nie jest w trybie turbo nagrana, no to wita nas taka fajna grafika. Y, trochę sobie poczekamy, ale muzyka bardzo fajna, już mi się podoba. Eee, no, y, powiem wam szczerze, że miałem dosyć spory problem i trochę mi to czasu zajęło, e, bo z-, tak jak wam mówiłem, uruchomiłem audiotapa, znalazł mi tą grę, e, po czym ja, e, zaczekałem, aż ten ekran zniknie, no i nie byłem świadomy, że jednak przecież ten audiotap leci dalej, no a magnetofon się nie zatrzymuje. No i później, okej, jak ten ekran zniknął, no wyskakiwał mi error, mówię, kurde, co jest grane, nie? No a to chodziło o to. Później spauzowałem też, bo można też spauzować na tym audiotapie, jak ekran zniknie, no to dopiero wtedy wcisnąć play, ale najlepiej od razu, jak on go znajdzie, nacisnąć spację, żeby mógł, y, dalej, żebyśmy się zsynchronizowali z tym wczytywaniem, o. No i dobra, i mamy Zap Fightera, Zap Fight jeden. Możemy sobie wybrać, czy to chcemy efekty dźwiękowe, czy, e, muzykę. No sobie trochę ściszę jeszcze to. No i zaczynamy. A, teraz sobie wybrałem wersję z samą, e, muzyką. No, wygląda to naprawdę nieźle. Zobaczcie, jakie gry można stworzyć za pomocą tego narzędzia. Ale to trzeba mieć też głowę do tego. No, gra się naprawdę świetnie. Ja uwielbiam te wszystkie shoot 'em upy. Zobaczcie. O.
O, już mamy jakieś e, poczwórne rakiety. Dostaliśmy, czyli zupgrade'owaliśmy nasz arsenał. No. A nie, ja mówiłem, że to podkład muzyczny, ale tutaj są, mamy rzeczywiście efekty dźwiękowe, bo jest, w drugiej wersji mamy właśnie podkład e, muzyczny. Ło, ho, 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 ho. No. Ło, zobaczcie, mamy tutaj drugiego pomagiera. No i jedziemy. Nie, no gra się świetnie. Super. Zobaczymy, czy tu do jakiegoś bossa dojdziemy. Cały czas z nami ten mały pomagier, który nam tutaj eh, wspólnie z nami toczy bój. O, był to jakiś taki mini bossik, ale odleciał. No, na razie jest nieźle, nawet dobrze mi idzie. O, prawie byśmy stracili tego naszego pomocnika. Znowu możemy sobie power up, czyli ulepszamy, ulepszacz broni to jest. Mhm, dobra. Idziemy dalej. Ajajajajaj, dostaliśmy, dobra. O kurde, ale nas spowolniło. Strasznie nas spowolniło, dobra, tutaj sobie znowu ulepszyłem. Ale już się zgubił ten nasz mały pomocnik. I kurde, w takim momencie akurat mamy bossa. Mm, szkoda, że to nie był ten moment, jak, jak rzeczywiście mieliśmy czym w ogóle strzelać. No dobra, coś się udało przejść. Eee. Dobra. No i lecimy dalej. Ach! Dobra, jeszcze nas nie rozwalili całkiem. Dobra, znowu ulepszenie broni.
Kolejny raz ulepszamy. No, dobra, i kolejny raz straciliśmy taką fajną broń. Coraz mniej już życia. Ale jedziemy dalej. Znaczy lecimy dalej. No, od razu ulepszenie. O, zobaczcie, jak krajo-, krajobraz się z-, z-, zmienia. A, chyba ostatni raz będziemy grali. Mm. Dobra. Tak jest. Czerwona planeta, to może gdzieś na Marsie. A, i koniec. Game over, ale poszło całkiem nieźle. Dobra, no to by był y, Zap Fight jeden. Teraz sobie wczytamy Zap Fight dwa. Gra się od razu uruchamia, także nie musiałem nawet e, run wpisywać. O, proszę. I znowu możemy F X, efekty albo muzę. O, dobra, efekty. Jedziemy. Zap Fight dwa. Uah. Get ready. No i znowu lecimy i strzelamy, niszcząc wrogów. Zobaczymy, jak ta dwójka wygląda. O. No i tak jak w poprzedniej części ulepszamy broń. E, wygląda to znowu bardzo fajnie, bardzo grywalne. Ja naprawdę czasami wolę sobie w takie gry pograć niż w jakieś nowości, chociaż w nowości to ja praktycznie nie gram. A chyba że w nowości na retrokompy. No to jest nowość, o. Ja w nowości nie gram. Proszę, proszę, jak to idzie. Od razu przypomniały mi się salony gier. I ostatni, za ostatnie pieniądze kupione żet-, żetony. Aha, w to nie mogę chyba strzelać. Dobra. Nie, bo to jest jakiś czerwony krzyż. Jakaś pomoc.
O, znowu ten pomagier. No powiem wam, że nie dziwię się, że te gry wygrały lub też osiągały jakieś wysokie e, miejsca w tym konkursie mm, SEUCK. Bo naprawdę są świetne, są bardzo grywalne. No tutaj już jakieś zróżnicowanie, trochę inne te e, wrogie mm, pojazdy, e, już jakiś tam ruszający się pojazd. E, a tak poza tym no wygląda to podobnie, gra się też bardzo fajnie. Już taka kontynuacja. O, widzicie, tu mamy też ten samolot taki, który tam niesie pomoc i nie możemy w niego, nie możemy go zestrzelić. Ale zobaczcie, jakie, jakie efekty, jak mnie rozwaliło w ogóle, jakieś takie rozbłyski, no to, to, to jest, jest nowość. No, ten pojazd tutaj to też jest jakiś nowy. Kurde, miałem tak fajnie szło i co? I od nowa zbieranie, ulepszanie broni, ale to się nie nudzi, to naprawdę fajnie, bardzo fajnie się gra. O, cyk. Tararararam. No i co, jakiś może bosik? Nie, za wcześnie, chłopie. Jesteś za daremny, żeby zasłużyć na bossa. Patrzcie, gdzieś po przekątnej strzelają te wrogie pojazdy. No. Cisza. Dobra, ulepszenie broni jeszcze jedno. Trzeba tutaj uważać, żeby tego nie zeszczelić. Dobra. Dobra, tam też nam nie będzie przeszkadzał. Znowu ulepszenie broni. Dobra, może nam się uda uniknąć tych pocisków. Tak, udało się. No i lecimy, lecimy. Zobaczcie, cały czas pięć żyć. Normalnie niesamowicie. Nie, no raz mnie chyba rozwalili i sobie tam gdzieś uzbierałem. Lecimy, lecimy. Dalej, i co tu nas czeka? No tu tak trochę chyba powtarzalne, bo już yy, no wiadomo, że to w pewnym momencie musi być powtarzalne. Pewnie trochę inna jest konfiguracja tych jednostek wroga, ale to jakoś nie odbiera mm, grywalności tej grze. No i dobra, i pewnie znowu przed jakimś bossem, no oczywiście, musiałem wszystko stracić. Kurde, no dobra. Może się go uda w jakiś sposób rozpykać. No jakbym miał ten lepszy arsenał, to bym go pewnie rozpykał. O, tu drugi taki wyskoczył.
Tu dostałem trochę forów. To było zaraz po zeszczeleniu. Co on jeszcze raz tu wyskoczy? Nie! I dwa życia jeszcze, ale strasznie słaby arsenał. O, ten co się wrócił, że mnie rozwalił. Dobra. Ostatnie życie. Próbujemy jakoś jeszcze tutaj. Mm-hmm. Te czołgi gdzieś z dołu wylatują, a tutaj gdzieś na tych pasach startowych jeszcze nie wystartowały te, te statki. Ale powiem wam szczerze, o, znowu mam życie dodatkowe i jakieś ulepszenie broni. Bardzo mi się w ogóle grafika tutaj w tej grze podoba i mm, e, lokacje, jeśli to można nazwać, nie tyle lokacje, co ten y, design tego terenu, ten krajobraz, który nam się tutaj zmienia, taki industrialny, gdzieś jakieś y, miasto przyszłości toczone wojną. No i my pewnie, jak to przyszło na takich samotnych bohaterów, ratujemy świat. O, zobaczcie, kurde, ale arsenał. Teraz pewnie coś, ktoś tu wyskoczy. Coś tu wyjedzie, cyk, jeszcze lepiej. A, pomagierek, <laughs> aha. No, żeby tylko ten pomagierek nie szczelił w tego, dobra. Mhm. Strzelaj, pomagier. Dobra. Dobra, jeszcze jedno ulepszenie. Co teraz będzie? Nie, od razu widać tą siłę ognia, kurde. Ajajajajajaj. No i gry kosztowały, te trzy gry kosztowały pięć funtów. Yy, niestety nie było ich w wersjach yy, fizycznych, wydaniach. Podobno mają się ukazać w wydaniu fizycznym, ale mnie też strasznie korciło, żeby już je mieć. A poza tym każda z tych gier jest od razu yy, wysyłany jest a, link do ściągnięcia. Także ten Shadow over, over Hogsmill ja też sobie mogę ściągnąć, ale na razie po prostu nie chcę, chcę zaczekać, kurde. Koniec. Bardzo fajna druga część, to moja ocena, także polecam. Je- idziemy do części trzeciej. No i dobra, i mamy Zap Fighta trzy. I teraz sobie dla umilenia puścimy po prostu muzykę, w przeciwieństwie, no możemy tak samo S F X czy efekty dźwiękowe, a muzykę. Teraz puszczamy muzę i jedziemy. Get ready. No.
Już mi się podoba, już mi się podoba, tak jakby to wszystko trochę większe jest te, te sprite'y. No i znowu tak jak w poprzednich częściach e, musimy mm, zbierać te gwiazdki, żeby wzmocnić na, nasz arsenał, żeby ulepszyć naszą broń. No i lecimy i tak jak poprzednio elim- eliminujemy jednostki wroga. Bardzo fajnie, kurde, nawet powiem wam, że jakieś takie większe mi się to wydaje. Pięknie. Uuu, tu jakiś podwodny. No. Lecimy, lecimy. Mhm. Tu sobie znowu pewnie jakąś gwiazdkę. A nie, chyba rozwaliłem to. Ach, kurde. Słabo, słabo. Ale już nadrabiamy. Już ten nasz, yy, nasza broń jest trochę ulepszona. Zobaczcie w ogóle ten awatar tego gościa tutaj na dole. Jest tak jak w tym, jak w Doomie. Pilot naszego statku kosmicznego, naszego myśliwca. Mm. Mhm. Pięknie. Pięknie. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, albo to już taka wprawa, albo w tą część gra mi się e, najlepiej. Wiadomo, że te wszystkie części są e, powtarzalne, no ale to taka, taka jest właśnie e, idea tych e, shoot'em upów i... Ale praktycznie się to w ogóle nie nudzi, no cały czas jest, jest frajda z grania. Zobaczcie, z dwóch stron teraz strzelam. Bardzo mi się w tej grze grafa podoba. Fajnie jest ten teren zaprojektowany, no i ten, ten krajo-, no, krajobraz, jak można powiedzieć, się zmienia. Dobra, znowu zostaliśmy praktycznie z niczym, może bliżej jakiegoś bossa. Mhm. Hmm, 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 cyk. Ło! Cyk, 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 cyk. No i z tą muzą też się przyjemnie gra, chociaż powiem wam szczerze, ja wolę efekt, jak jednak słychać ten strzał. No, dwa życia to zmarnowane, kurde, bo już taką głupotę. Mm.
Powiem wam, że chyba zakochałem się w Commodore sześćdziesiąt cztery. Oj, tyle punktów straconych, no ale musiałem zadbać o własne bezpieczeństwo. Zobaczcie, tu jest w ogóle... Kurde, wygląda jak te, rzeczywiście to ktoś chyba inspirował się Doomem, bo to wygląda jak ten y, Mind Spider, ten taki Mind Spider, dokładnie, ten pająk na końcu. Aj. I zobaczcie, nawet ten awatar zmienia wyraz twarzy w zależności od tego, ile nam tych żyć zostało i nie zostało nam już nic. Dziękuję bardzo. To był Zap Fight trzy. Wszystkie trzy części są zarąbiście grywalne. Co mogę powiedzieć na koniec? Cieszę się, że wszystko się udało. Udało się załadować kupione oryginalne gry z adaptera kasety. Wszystko działa, gry są mega grywalne. Zachęcam Was do kupowania oryginalnych gier właśnie twórców, którzy tworzą cały czas superprodukcje na legendarne sprzęty. Bardzo Was do tego zachęcam. Dziękuję Wam za uwagę, jak oglądaliście. No i do następnego odcinka. Muszę kończyć, bo tutaj sąsiad już z wiertarą skrada się. Cześć!